Każdego tygodnia w środę. Wraz z braćmi i siostrami ze zboru w Tychach łączymy się przez komputery na badanie Słowa Bożego, uczestnicząc w takich jakby zdalnych zebraniach. Naszym podstawowym źródłem dla wspólnych rozmyślań jest Biblia. Nasz Pan Bóg posłużył się w niej różnymi symbolami, których zrozumienie doprowadziło do wielu podziałów wśród braci. Niemniej zgadzamy się, że nasz Pan Bóg posyłał na ziemię różnych swoich sług, którym rzucił więcej światła na swoje słowo. Jednym z takich wiernych sług Boga był pastor Russell, którego Bóg pobłogosławił większym zrozumieniem boskiego planu wieków dla ludzkości. Spotykamy się co tydzień wraz z całym zborem w Tychach i wnikliwie czytamy pisma, które pozostawił nam pastor Russell, porównując je z oryginalnym źródłem Słowa Bożego, czyli z Biblią.
Nasza chrześcijańska społeczność nie upiera się, że mamy rację. I jesteśmy otwarci na każde zdanie. Dlatego rozmawiamy i każdy zabiera swój głos w każdej duchowej sprawie, którą badamy. Początki naszych cotygodniowych spotkań w środy sięgają połowy XX wieku. W latach 50. pięć sióstr z miasta Tychy, czytając pastora Russella, poznało prawdę. I do niej przyszło. Następnie siostry te zaproponowały prowadzenie cotygodniowych spotkań w każdą środę. A zebrania odbywały się w ich domach. Pierwsze takie spotkanie naszej chrześcijańskiej społeczności na badanie beriańskie odbyło się w roku 1957 w domu siostry Lux na ulicy Wschodniej. W ten sposób siostry te dały początek do powstania Zboru Pana w Tychach. Na uwagę zasługuje, że w roku 1976 usłużył w zborze w Tychach brat Zybald. Na zorganizowanej w Tychach Generalnej Konwencji Świeckiego Ruchu Misyjnego Epifania. Zbór w Tychach posiada kilka archiwalnych fotografii, które teraz oglądamy i które zostały niejako ożywione przy wykorzystaniu współczesnych narzędzi komputerowych. A teraz przejdziemy do tematu przewodniego. Do niejako ożywionych zdjęć pastora Russella, któremu poświęcony jest ten film. Zapraszam serdecznie do uczty wspomnień.
Nazwy naszej chrześcijańskiej społeczności. Pastor Russell użył w roku 1906, kiedy został poproszony o opisanie nazwą społeczności, której miałby przewodniczyć. Nasza nazwa jest więc wierną realizacją jego ostatniej woli. Nasza chrześcijańska społeczność jest bezpośrednią kontynuacją działalności pastora Russella, kontynuacją zgodną z jego testamentem i trwa nieprzerwanie po dzień dzisiejszy. Mamy ponadto utworzoną wraz z duchem czasu oficjalną stronę internetową o adresie epifania.pl, gdzie znajdziesz o nas wiele informacji. Życzę wszystkim błogosławieństwa Bożego i dostąpienia w przyszłości życia wiecznego, o które tak naprawdę toczy się cała ta gra.